No hej, witajcie. No, Fela, jak widać, lubi swój no, hamburger. Wczoraj byliśmy u weterynarza, tak, Fela? No, wszystko poszło dobrze. Podrapię cię. Dostała wczoraj jeszcze raz właśnie na no, ten taki płyn tutaj na kark. Jeśli, no, weterynarz mówi, jeśli by się nie przestała drapać, no to znaczy, że to nie jest kwestia tam jakichś pchieł czy takich innych tematów, tylko będzie coś innego, więc no to by było ogólnie niedobrze, bo może być jakaś alergia albo coś takiego, także no to będzie trzeba kontrolować. Jeśli do końca dzisiejszego dnia się nie przestanie drapać, no to no, trzeba będzie myśleć co dalej. Tak, Fela? No tak to dostała zastrzyk na nosówkę, jeszcze jakąś tam inną chorobę, już nie pamiętam nazwy. No, jak tam z zastrzykiem poszło, no tak jak można się było spodziewać, no. Zaboleć ją zabolało, ale się tam jakoś mocno nie wyrywała. Potem już nie chciała po prostu siedzieć <laughs> na stole dalej, tylko chciała na rękach siedzieć. No, zrobiłem jedno zdjęcie tam u weterynarza, także na koniec filmu je wrzucę, żebyście też mogli zobaczyć, jak tam Fela się prezentowała. U weterynarza też, no, trochę się ta wizyta opóźniła, w sensie, no, godzinę miałem na 17. Przyjechałem, no to tam jeszcze jedna osoba była przede mną, tam też były cyrki, bo i panu uciekła gdzieś tam w ogóle, bo to na wiosce weterynarz, uciekła mu no, suczka, gdzieś owczarek taki może roczny, może trochę młodszy. To uciekła mu tam normalnie gdzieś na wioskę, nie wiem, potem chyba z weterynarzem jej szukali, czy ją znaleźli, nie wiadomo, no ale były, że tak powiem, emocje. A Fela tam nie przejmowała się tym. Bardzo lubi ogólnie jeździć samochodem i praktycznie zawsze jak w aucie jest, to śpi. Teraz też przespała drogę no, do i z powrotem.
Tak? Tutaj trochę zrobiliśmy inaczej jej z łóżkiem. Trochę przerobiłem ten karton, żeby miała tutaj te ścianki wyższe i tylko tą, no tu ma, można powiedzieć, taką <laughs> teraz taką rampę, po której sobie bez problemu wchodzi, bo tak to był taki temat, że jak tutaj te ścianki były niższe, to opierała się szyją tu jakby o ten kant i jak spała, to tak no ciężko jej było oddychać, nie? Jak się opierała szyją o to. Co, Fela, lubisz teraz łóżko nowe? No, a teraz myślę, że nie powinno być tego problemu, także jak tam, Fela? No, także to. No i tutaj też trochę poprzestawiałem, można powiedzieć, meble i łóżko jest no, w takim, myślę, lepszym miejscu. Tu jest zablokowane stołeczkiem, żeby ona nie jeździła tym łóżkiem, bo tak to przyciągała czasami, nie? Jak to można było na przykład na streamach zobaczyć, tak? Dobrze, to chyba tylko no, takie sprawozdanie chcieliśmy zrobić z, proszę mnie nie gryźć, z wizyty u weterynarza. Może, bo kolejną wizytę ma za 1,5 miesiąca, tam chyba będzie kolejny zastrzyk, tak będzie. Bo dostałem tabletkę na odrobaczanie, żeby je zrobić 10 dni wcześniej. To może wtedy się uda coś nagrać u weterynarza, zobaczymy. Tylko to bym musiał sobie jakiegoś kamerzystę załatwić. Także może się uda. Tak to co tam, Fela, jeszcze powiesz? No myślę, że jak się teraz prezentujesz w takiej nowej wersji swojego łóżka kartonowego? No myślę, że dobrze. Okej, to już nie będę was dłużej trzymał. No, także dzięki za oglądanie. Pozdrawiamy was z Felą i trzymajcie się. Hej.